Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału Kobieta Energia, kobieta, która jest jak TNT. Nie wiadomo, kiedy wybuchnie, ale mam nadzieję, że wybuchnie, ale w pozytywnym słowa tego znaczeniu w trakcie naszej rozmowy. Lena Góra, witam ciebie serdecznie.
Uważaj, bo może być w tym negatywnym, nie wiadomo.
Dlaczego? Ale to dobrze, to robi dobrze pod oglądalność, że tak w trzeciej minucie byś mnie uderzyła, my byśmy potem się wyzywali, potem byśmy zrobili pierwszą walkę kobieta-mężczyzna na jakiejś gali freak fightowej i słuchaj, byśmy zgarnęli pieniądze i byśmy się spotkali na jakichś Malediwach czy Wyspach Zielonego Przylądka, albo co najgorzej w Tajlandii.
No dobra, to będę miała to pod uwagę.
Zobaczcie, utytułowana artystka, laureatka wielu nagród i z jednej strony Imago, a z drugiej strony Zołza, filmografia bardzo ciekawa. Powiedz mi, czy ty teraz są takie czasy, że żeby wziąć sprawę w własne ręce, trzeba napisać scenariusz, trzeba się przebijać, bo ty jesteś dla mnie, wiem, że ty wychowywałaś się w Stanach, kochasz Stany, mieszkasz w Stanach, jesteś taką self-made woman, że uznajesz, mam historię, będę działała, będę się przepychała, że ty nie liczysz na jakiś pokaz ze strony środowiska, tylko robisz swoje. Tak ciebie pozycjonuję. Zgadza się ten obraz mój, czy też nie?
Wiesz co, ja nawet bym to od Stanów odsunęła, bo na przykład Cybulski, wiesz, był podobny. On też pisał swoje rzeczy, nie zgadzał się z tym, co mu chcą ubrać w kostiumach i się kłócił z kostiumografami. I z tego wziął się ten jego James Dean nowy look, bo ubrał, wiesz, koszulkę, skórę, dżiny. I myślę, że w dzisiejszych czasach, że w ogóle na świecie bardzo trudno jest nie podążać takimi totalnie nieutartymi szlakami.
A ty starasz się to robić, bo ja na przykład nie jestem zwolennikiem rozmów na kontrze. To nie jest rozmowa polityczna, tylko jeżeli kogoś zapraszam, to w jakiś sposób podziwiam go za coś. A w tym przypadku podziwiam cię za niezależność i to, że jesteś zdeterminowana, że masz cel i go osiągasz.
No właśnie, dziękuję, bo to faktycznie nie było proste na początku i tak naprawdę dopiero w Polsce, więc też jakby ja tutaj bym chciała czapki z głów dla Polski, bo to w Polsce.
Ja. I teraz masz... A Dziaśka zaatakowała? Dobra jesteś.
Jestem gotowa, słuchaj, no tam różne, wiesz, role są przygotowywane, no to ci powiem.
Ty ćwiczysz? A, to nie, myślałem, że jakiś, wiesz, powiesz mi Krav Maga, karate, kickboxing.
Nie, ale tam różne tam sporty walki.
Ale widzę po sylwetce, że wiesz, tutaj, słuchajcie, przyszła tutaj do nas, wiesz, wysportowana, gdzie, co, jak.
Strasznie się cieszę, wiesz, że mi się to udało, że ludzie mnie teraz docenili za to, że robię rzeczy po swojemu i świetnie.
Nie ubolewasz nad tym, że no jesteśmy w podobnym wieku, że wciąż się określa nas mianem młodych, aktorka młodego pokolenia. A na przykład w niektórych rozmowach jesteśmy postrzegani, że to już jest ostatni dzwonek dla nas. I ja mam taki mindfuck, że z jednej strony na rozmowach mówią: Bartku, mając tyle i tyle lat, to jest twój ostatni dzwonek, a drudzy mówią: gówniarzu, ty jeszcze od ziemi nie urosłeś. A przez wielu polityków jestem uważany za osobę, i ty też, bo ty jesteśmy z podobnego rocznika, że jeszcze z łona nie wyszliśmy. Że jak będziemy dopiero mieli 40 lat i więcej, to wtedy się z nami będzie mogło rozmawiać.
Ja myślę, że muszę tutaj zacytować bardzo nieoczywistą osobę, czyli Britney Spears.
Uwielbiam ją.
I jej piosenka I'm not a girl, not yet a woman. To jesteśmy my. Ty jeszcze jesteś not a girl, ale not yet a woman. I ja też. I to jest ten moment. Ten moment to takie jajeczko pomiędzy. No i co my z tym zrobimy?
Czy jesteśmy young adult, można powiedzieć.
Ja mi się bardziej ta Britney podoba.
Britney?
Neither nor, wiesz, jesteś niczym. <laughs>
Ja jesteśmy niczym, jesteśmy pyłem, Leno.
Byłem, no. Bo...
Ale fajne, że się dwa pyłki spotkały, przynajmniej mamy z tego bekę.
<laughs> Tak.
Powiedz mi, bo wiele aktorek, nieoficjalnie, oczywiście jak jest wyłączona kamera, mówi mi: Bartku, mamy problem z rolami, ale w jakim sensie? No bo nie mamy rozbudowanych mediów społecznościowych, a dzisiaj reżyserzy i reżyserki, bo tak mnie prosili mówić, castingu zwracają uwagę na sociale. Jak ty się odniesiesz do tego? Dziewczyna utytułowana, która gra zarówno w serialach, na platformach premium, jak i w filmach pełnometrażowych i tych takich czysto komercyjnych, czytaj Zołz, jak i tych artystycznych jak Imago. Jak ty się odniesiesz do słów swoich, głównie koleżanek? Bo jak gadałem z Tomaszem Schuchardtem, on powiedział, okej, możemy się nie zgadzać, bo podał przykład Julii Wieniawy, ale to jest ciężka praca, bycie influencerką 24/7, więc tutaj nie ma co narzekać, albo rybki, albo akwarium. Jak ty się odniesiesz do tego wątku? Mnie bardzo ciekawi, jako taka dziewczyna, która liznęła już i zjadła chleb z wielu piecy.
No ja bym się raczej z Tomkiem zgodziła, wiesz, ja zupełnie, wiesz, no, w Stanach na przykład, gdzieś tam w jakimś Hollywood, ludzie po prostu myślą, że taka persona, że co się ubierzesz, że kto ci zrobi zdjęcie na jakiejś ściance, że to ci coś da. No to śmieszne jest bardzo, bo to ci nic nie da. To jakby możesz pójść na ściankę bądź robić wywiad, jeżeli masz coś do powiedzenia i wtedy to daje ogromną rzecz, bo możesz mówić o czymś albo w ogóle jakby promujesz film i ludzie pójdą go zobaczyć. To są istotne rzeczy. A promowanie samego siebie, żeby ktoś może cię kiedyś zatrudnił, przysięgam, wiem, wiesz, byłam na takich imprezach nieraz i to mówię o Oscarach, o Golden Globach, naprawdę tam, gdzie po prostu są tabuny takich lasek, które...
Za mało o tym mówisz. Dlaczego telewizje ciebie śniadaniowe zapraszają? Lena Góra była na Oscarach, a nie jakaś Kinga Rusin, która się jarała tym, że miała zdjęcie z Adele. <laughs>
<laughs> No tak, ale wiesz co, właśnie ja nie lubię o tym mówić, bo mnie to fifka, czy jak to się mówi, mnie to ten, <laughs> że ja byłam na tych Oscarach, bo wiesz, ja tam nie byłam z filmem, więc tym bardziej właśnie o tym mówię, że to, kurczę, zamiast chodzić na takie miejsca ludzie, którzy marudzą, że mają mało pracy, to mogą na przykład otworzyć Worda czy inny program darmowy i piszemy tam scenariusz i sobie go robimy z kolegami, koleżankami, film nakręcamy.
I ty to zrobiłaś chyba dwukrotnie, o ile pamięć mnie nie myli.
No można to robić, bo mnie też nikt nie chciał zaprosić do pracy takiej, którą ja chciałam wykonywać.
Wiesz, powiedz mi, dlaczego... Dobra, posłuchajcie, ja muszę wam coś powiedzieć. Ja za to pytanie kiedyś dostałem bloka na jednej konferencji, ale Lenę już na tyle miałem wcześniej okazję poznać i teraz w trakcie rozmowy, że ona się nie obrazi za to pytanie. Dlaczego polscy aktorzy i aktorki mają kija w 4 literach? Wszystko jest takie on-e. Na przykład oni by nie sprawdzili się w formule Late Night Show u Kimmela, u Fallona czy u innych panów, że na przykład by ktoś by miał gęste włosy w wieku 70 lat i bym sprawdził, czy to nie jest peruka. I ktoś by się jeszcze z tego śmiał i powiedział, tak, to jest peruka, bo mam z tym problem. Skąd się u nas bierze? No bo ty jesteś na pograniczy tych światów, wiesz, mówię USA i Polski. Skąd się bierze u większości, nie u wszystkich, bo U tych, których nie ma, są oczywiście u mnie na kanale. Skąd u nich się to bierze? Szkoła teatralna, takie 20 centymetrów nad ziemią, reflektory na mnie, spotlight na mnie, bo jak ja od razu byłem zafascynowany, ty wiesz, z buta wjechałaś. Jakbyś była rzeczywiście tym OG from West Coast albo East Coast, skąd się u nich to bierze? Bo za długie pytanie. Skąd się bierze ten kij w 4 literach? Ten brak dystansu do siebie, do swojego wizerunku?
Kurczę, ja myślę, że to w ogóle jest też gdzieś tam globalna sprawa, bo naprawdę są takie aktorki, które chodzą na przykład do Jimmy Kimmel, czy do Jimmy Fallon, czy tam gdziekolwiek i po prostu to jest przerażające.
A.
A potem oglądasz kogoś takiego jak Bono z U2, który przyszedł tam ostatnio, już nie pamiętam do którego z panów, ale bardzo polecam to obejrzeć. I nagle masz rozmowę, że jest na takim poziomie i tak ci się tego słucha i on się nie boi. Ja myślę, że każdy taki stres, czy przysłowiowe kijki w dupie u kogokolwiek, czy to jest tu, czy to jest tam.
Strach.
Ja rozumiem, tego się tutaj też, to jest tutaj pewnie w Polsce z innych powodów też nasilone, o których mogę powiedzieć, bo myślę, że wiem z jakich, ale bierze się to ze strachu zawsze.
Dawaj. Czyli to, wiesz co, ja uważam, że to jest tak, że boją się człowieka, nie wiedzą, skąd on jest, nie jest już, nie ma takiej mordy za bardzo rozpoznawalnej, że na przykład idąc do pani dziennikarki, podam takich najstarszych, do Raczka czy do Karolin Korwin-Piotrowskiej, bo oni mi się kojarzą ludziom pewnie statystycznym Kowalskim z filmem, że już wiedzą, na co czekają. A tu przychodzisz do mnie i ty nie wiesz, bo nagle gość cię zapyta, nie wiem, trzecia płyta Eminema, nie? Trzeci kawałek i ty nie wiesz. I boisz siebie zrobić, właśnie to jest to.
No wiem, tu akurat bym pewnie zgadła, czekaj, trzecia płyta, pierwszy był Slim Shady, potem był Marshall Mathers LP.
A potem The Eminem Show.
The Eminem Show to już mniej słuchałam, bo
Biznes, chyba trzeci utwór. Weźcie, sprawdźcie, dziewczyny, dyskografia. The Eminem Show, trzeci utwór, Biznes. To będzie drugi albo trzeci. Drugi był chyba White America, trzeci chyba Biznes. Sprawdźcie to, proszę.
dostałam od mamy bądź od taty pod choinkę kasetę Marshall Mathers LP. To była pierwsza, którą miałam.
Ale wiesz co, tak widzę, że ty mogłabyś być taką żoną albo córką Eminema.
Słuchaj, to było moje teenage wet dream. Miałam jakieś, powiedzmy, małe naście, ale 11 i oglądałam wtedy na MTV jak po prostu chora. Cały czas siedziałam w domu i oglądałam MTV, żeby wleciał ten jeden bądź drugi teledysk Eminema, tam Stan był wtedy chyba.
O, ja pamiętam, że nawet w dużej rozgłośni radiowej polskiej, której nie reklamowała, była taka lista przebojów i to było na pierwszym miejscu, wyobrażasz sobie. Ja zresztą mogę powiedzieć, że w RMF FM, drodzy państwo, na początku XXI wieku pierwsze miejsce miał kawałek Stan, rozumiesz? W RMF FM.
No ja bym chciała wrócić do takiego świata. I dzięki takiemu światu, jak pytasz mnie o tym, kim ja jestem dzisiaj, jakbym miała powiedzieć o tym, co mnie najbardziej ukształtowało w życiu, to gdzieś tam jakby punkowa i artystyczna przeszłość moich rodziców, czyli imago.
O tym zaraz porozmawiamy.
Ale też zdecydowanie jakby taki muzyka ulicy. Bo czy Kaliber 44 w Polsce, czy totalnie Eminem, czy w ogóle jakiś właśnie Wu-Tang Clan, jak gadaliśmy przed wejściem, to to jest muzyka, która nie tylko mi gdzieś tam pomogła przetrwać w Stanach, bo w Nowym Jorku się znalazłam i było tak, że mogłam się załapać tej ulicy, ale też nauczyłam się, myślę, dzięki temu w ogóle być sobą.
Czyli byłaś przedstawicielką zakonu Marii i psychodeliczny styl. Ja coś tam, ja zaczynam być z nim, czy tam w nim, coś takiego było. To był chyba pierwszy kaliber.
Ja wszystko wiem, ale o zakonie Marii to lepiej nam ten nie mówić, co kto pali, to potem.
Ale widzicie, jak ona błyskotliwa. Ty, a może byś poszła w rap, zobacz.
Teraz znowu, znaczy znowu, kobiety rapują, teraz wszystkie, czy nie wszystkie, część influencerek, celebrytek próbuje sił w rapie. Ty umiesz pisać scenariusze, więc umiałabyś sobie napisać teksty i po polsku, i po angielsku. Może w tę stronę idź.
Muszę ci przyznać, że pewnego dnia, pewnego wieczora po kieliszku wino bądź czegoś jeszcze, miałam naprawdę taki pomysł i nawet zaczęliśmy próbować z kolegą moim, który jest producentem muzycznym i jest taka szansa, że to się kiedyś wydarzy i to będzie genialne. Rozwalę wszystkich.
I ty co, podwójne, potrójne, czy raczej liczysz na flow? Jaka ty jesteś? Ty byłabyś bardziej techniczna, czy raczej krótkie hooki? Jakby to u ciebie wyglądało?
Ja myślę, żeby to było bardzo takie symboliczne, żebym w te teksty wjechała takie rzeczy, żeby po prostu ludzi poskładać. Takie poezja trochę.
Po polsku czy po angielsku?
No myślę, że trochę szkoda. Nie, no i tak, i tak najlepiej, bo nie można w ogóle tego... Wydaje mi się, że jeżeli chcesz trafić to w Polsce, to musi być po polsku, nie kaliber, no nie?
No zdecydowanie.
A w Stanach, no to tak. No nie wiem, no słuchaj, ja będę rapować na bank.
Będzie rapować na bank. To będzie dobry, lepszy tytuł naszej rozmowy. Będę rapować na bank Lena Góra, która będzie zdobywała szczyty, nawiązując do kawałka na szczycie Grubsona dziewczyny. Trzecia pozycja The Eminem Show to rzeczywiście biznes. Haha, czyli nie, mam dobrą pamięć.
A chyba, że byłeś przygotowany z tym jednak.
Nie, bo jak Boga kocham, naprawdę. Możesz mnie podpiąć pod wariograf, jakbyś miała. Nie, mówiłem to z pamięci.
Dobra. Polski rap, skoro o tym gadamy, też się ma świetnie. Jeśli chodzi o Polskę, to wydaje mi się, że teraz w ogóle jedna z najsilniejszych rzeczy tutaj to jest free jazz, który chłopaki tworzą w Polsce.
Free jazz?
I rap młodych, młodych chłopaków. Jest git.
Okej, właśnie. Ale ja na przykład słuchając nowości, ja już się czuję stary, powiem ci. Bo ja nie jestem w grupie docelowej tej muzyki.
No ja wiem, ale na przykład masz takich chłopaków jak Koza. Nie wiem, czy to w ogóle kojarzysz.
Oczywiście, że znam. Russian, pozdrawiam serdecznie pana Kozę. Oczywiście, że znam.
No właśnie.
Wariat niesamowity. Sprawdźcie rozmowę na moim kanale z Kozą i z Kubem Kuba Więcek.
Tak.
Wkrótce będzie u mnie na kanale. Jesteśmy umówieni na rozmowę. Kuba, pozdrawiam ciebie serdecznie. Lenę puszczę wcześniej.
Ja też serdecznie pozdrawiam Kubę, to jest jeden z moich best friends.
Naprawdę?
A wiesz, jakim Kuba jest świetnym kucharzem? Zapytaj go. W ogóle on, jak zapytasz go o jedzenie, to on w ogóle nie będzie chciał mówić o muzyce. A jeszcze z fajnych takich fun faktów rapowych i Leny Góry. Wiesz, z kim się wychowałam i jeździłam po prostu na deskorolce pod teatrem muzycznym w Gdyni? I teraz się okazuje, że on jest znany.
Trójmiasto, bo ty jesteś z Gdańska, tak?
Tak, i jeszcze raz ci mówię, Gdynia, wczesne takie właśnie
Ale w twoim wieku czy młodszy?
On jest ode mnie chyba ze 2 lata młodszy. Ja nie wiem, ale ja na niego mówiłam... Ja znam tylko jego imię. Jak się okazało, że on teraz jest cool raperem, to ja do niego mówiłam per jego imię skrótowa forma, więc młodszy.
No. Ojej, to dałeś mi takie zamigłówki.
No ale kto jest z Gdyni i rapuje o tym?
Co, Kizo?
Nie.
Nie, poczekaj, Szczyl?
Nie.
Nie wiem, kto jest jeszcze raperem z Gdyni?
No ale zobacz, zagięłam go.
Poczekaj, kto jest raperem z Gdyni?
I jest cool. Jest bardzo cool.
Jest bardzo cool. Ty.
No, ja też jestem raperem z Gdyni. Właśnie może z nim bym zrobiła jakiś ten.
O, no to dawaj.
O! To ja teraz może tak powiem, że... Bo ja powiem jego imię, a ty powiesz, kim on jest, bo on ma nickname.
Dobra, spróbuję. No okej.
Na imię ma Tytus.
O Jezu, coś mi się... Kurde, coś mi się obiło o uszy.
No to powiedzmy, zróbmy taki announcement. Jeśli jest jakiś raper, Tytus z Gdyni, to ja chętnie jakiś może wspólny flow.
Tytus z Gdyni. Szukajcie mi dziewczyny, drogie panie, bo prośba. Tytus raper z Gdyni, zaraz ksywa, ale poczekaj. Kto tam jest na gdyńskiej scenie?
Tu masz taki cały w ogóle beat boy, beat girls tam, co ci wszystko spierdoli.
Tak, ale wiesz, no o to chodzi, bo ja jeszcze nie stać mnie na słuchawkę, to akurat dziewczyna, ale wiesz, spokojnie, płacę, jest dobrze.
Nie, one są bardzo zadowolone, mają uśmiechy na buźkach.
Bo my się dobrze bawimy. Bo my mamy w zasadzie, wiesz, w zasadzie, że wprowadzamy świeżość i jakość.
Ja też.
Tytus, imię, kurczę, bo chodzi mi, kto jest z Gdyni.
Ale zmienimy temat.
Ale dobra, dziewczyny, podpowiedzcie mi. Popularny jest czy nie? Niech napiszą w komentarzach. To byłoby niezły...
To jest dobry ten.
No to znam.
Może za jakąś kasę, na przykład ktoś coś wygra, mogą coś wygrać, mogę coś zostawić dzisiaj?
Najwyżej tak. Dobry uśmiech.
Zostawię jakiś rysunek dla tego, kto wygra i wyślecie im to.
Dobry uśmiech i łzy Leny Góry.
Dla pierwszej osoby, która to napisze. Nie, bez łez.
Dokładnie. Bez łez?
Tylko rysunek.
A niedługo będzie u mnie też na kanale była wokalistka zespołu Łzy.
O, to fajnie.
No.
Oni byli super. A to właśnie widzisz, taka muza była też ekstra.
To tak.
Oni byli ekstra.
Taka była bezpretensjonalna, to mi się podobało.
Ale co, oni mieli taką piosenkę,
Narcyz, Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
ale ta taka o tej dziewczynce, co była po prostu gwałcona przez ojca.
Naprawdę mieli coś takiego?
I gwałcił nocami. Czekaj, ubierała się na... Ja znam to, ja to kochałam.
Łzy, naprawdę, Ania Wyszkoni śpiewała takie piosenki.
To było tak, ubierała się na czarno i lubiła śpiewać. Kochała się w kwiatach, motylach i drzewach. W swym zeszycie pisała najskrytsze sekrety, lecz od śmierci matki przestała niestety. Mieszkała z ojcem, choć bił ją czasami. Mówił, jesteś nikim i gwałcił nocami. Takim jej piosenkę.
Ale ty masz czad, dziewczyno. Idź w muzykę.
I ja to z koleżankami lubiłam, kochałam to, że jej jest tak źle, bo tata ją gwałcił.
Idź w muzykę. A ja pamiętam tylko piosenkę Ich troje, tato nie pij, pójdź już spać, zostaw mamę, zostaw nas, wyproś gości już, niech idą. Chciałam też mieć kiedyś psa, który będzie bronił nas. Tylko to akurat śpiewała dziewczynka, nie Michał Wiśniewski. Michała też serdecznie pozdrawiam. Dobra morda. Jestem jaki jestem.
Dziewczynka też to śpiewała?
Tak, wpisz sobie ich troje, tato nie pij, to ci wyjdzie. Taka smutna dziewczynka, smutna piosenka wykonana przez małą dziewczynkę, która przekazuje ci bardzo smutne emocje. Jakbyś mi teraz ją puściła, pewnie bym się popłakał, jak niegdyś, jak byłem mały przy piosence Michaela Jacksona Earth Song, jak on się tych łapał drzew. Mnie to wzruszało. Jakbyś mi teraz puściła Earth Song, to ja już bym przerwał rozmowę, powiem, słuchajcie, druga część wkrótce.
Ale ja Michaela Jacksona też bardzo lubię, pomimo, wiadomo, problemów, które potem miał polityczno, jakby życiowych, ale jeśli chodzi o takie piosenki polskie, to tak, folklor to jest niezły, jak sobie pomyślimy o tym, co tam leciało w tej telewizji.
No to prawda, jeszcze wiesz, czasy Bratanki, Golec Orkiestry, to był to czas na folk. Słuchaj, Imago, Imago, bo wszyscy mnie zabiją, powiedzą, o, zapytaj o Imago, więc zapytam o Imago. Ścieżkę dźwiękową przesłuchałem, super. Imago nie zdążyłem obejrzeć, chociaż byłem na festiwalu filmów fabularnych Gdyni. Ja jestem szczery facet. Mnie opis odstraszył od tego, naprawdę. Bo potem mi ludzie mówili, którzy byli Bartek, tu padło przekleństwo, żałuj, bo to, co robi ta dziewczyna, to naprawdę robi wrażenie. Trójmiejska scena alternatywna, twoja mama.
I tu taką zrobimy przerwę. Można powiedzieć, że to jest uzewnętrznianie się. Łatwo było pracować na takiej żywej materii. Ja nie wiem, czy dałbym radę, jak miałem na przykład mamę, która śpiewała w tylu kapelach trójmiejskiej sceny alternatywnej, która wniosła świeży powiew w muzykę lat 90. ubiegłego wieku. Ja bym tak nie mógł. A ty mogłaś.
To było jakieś... Ja musiałam. Wiesz, naprawdę, to była pewna misja, którą w pewnym momencie poczułam, że mam, bo ja nawet... Ten proces był powolny i cały czas nie wiedziałyśmy z reżyserką Olgą Chajdas, co z tego powstanie i czy w ogóle zrobimy film i czy ja w nim zagram i czy ja będę chciała w nim zagrać i w ogóle o co chodzi. Ale się potem okazuje, że coś ważnego się wydarzyło w Trójmieście, wiesz, w tej Gdyni. To jest to cała enklawa, ten ferment trójmiejskiej alternatywy muzycznej, ale też artystycznej, która się bardzo ze sobą zazębiała, umarła. Ludzie o tym bardzo mało mówią, bardzo mało wiedzą. Wiesz, mało, nie słucha się tej muzy, nie przygląda się tej sztuce. A ja się z niej po prostu jak taki kotek wylęgłam. Czy kotek się nie wylęga, ale you know what I mean.
You know, you understand.
No, okej, git, git. Bo ja tak czasem, wiesz, z tych...
Ale to podoba mi się. Im więcej takich, to mi wtedy robi dobrze, bo wtedy myślę, że rozmawiam z zagranicznym gościem i wtedy się czuję, że umiem po angielsku.
Ale dobrze to robi, nie? Jakoś w Polsce wszyscy mnie lubią chyba bardziej, dlatego że mam ten drugi paszport.
Bo jarają cię. O, bo wiesz, bo jeżeli nie są przygotowani z Leny Góry, to zawsze zapytają o Stany. Wiem.
A myślę, że jakbym nie
Miałabyś trudniej.
nic bym nie wygrała.
Nic byś nie wygrała. Zupełnie. No na to wiesz, o, w Stanach, wow.
Tak, nagrody jej dajcie.
Wow, jakiś opowiedź Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon z tym swoim amerykańskim akcentem, to wiesz.
Ja mam taką listę, takie boxy, które sobie tak sprawdzałam przed przyjazdem, to i tak powiedz, że byłaś na Oscarach.
Było.
Było. Wspomnij o Jimmy Fallon, ten.
Było.
Było, z jakim sławnym chłopakiem się całowałaś.
Nie było tego.
O, nie było, okej.
Z jakim sławnym chłopakiem się całowała?
Ach, no wiesz, nie powiem, ale tak był taki. Dobrze, że wie, bo to chodzi o to, że ty mnie pytasz, a ja zaprzeczam, że niby jestem skromna i to już weszło.
Słuchajcie, John Cena dzwoni.
Wyłączenie telefonów jest bardzo ważnym.
Ale właśnie wiesz co, pierwszy raz zawsze włączam tryb samolotowy, nie?
Ale kocham, kto do ciebie dzwoni, bo ja tutaj powiem naszym słuchaczom, że dzwonię do Slow Art.
Slow Art. Slow Art do mnie dzwoni. Nie wiem, ja wiem, co to jest Slow Art, ale dzwoni do mnie Slow Art i to jest ciekawe.
Ale to fajne, to znaczy takie przeciwieństwie fast foodu, czyli niekomercyjna sztuka.
Tak. Tylko powolna.
Może ja teraz będę cię zapytam o slow art.
Spoko, dobra. Nareszcie, w końcu.
No.
Słuchajcie, po 15 latach ktoś ze mną rozmowę zrobi.
Jak się masz?
I'm fine, thanks. And you? A nie, powiem, how are you?
Chcesz po angielsku?
How are you? My English isn't very well because I'm from Poland, Eastern Europe. I prefer Polish language. Lena, hi.
But I don't speak Polish.
Wow, my English, my skills isn't very good, so my communication is very, very good.
Do you know any rap songs in English?
Yes, I know. Hi, my name is what? My name is what? My name is Bartosz Boruciak.
Thank you.
Thank you for a short interview.
Goodbye.
I'm very, very, very handsome man, like she is very handsome woman.
He's looking for a woman. There's his number appears at the bottom of the screen. Call him.
Nice to meet you. You're welcome. Ty, nieźle, ale powiem ci fajne, bo to jest coś takiego, że mi się, ja właśnie to wprowadzasz Amerykę w tej rozmowie i to mi się podoba, że taki luz, przejmujesz mikrofon, ktoś do mnie dzwoni. Kurde, tego się nie da nauczyć, Lena.
W Polsce tego nie ma?
Nie ma. Będziesz miała swój mikrofon.
Ale mogę do niego mówić?
Nie wiem, nie będzie słychać, ja będę tak na dwa.
No dobra, ale to będzie bardzo... No dobra.
Jak konferencja prasowa.
No nie, chodzi o to, że ja będę do niego mówić i ty będziesz musiał nadążyć i będziesz musiał pamiętać o tym, że ja go nie... No dobra, próbujmy, próbujmy.
Próbujmy, ale właśnie chodzi mi więcej o to, nie ma takiego luzu. Dziewczyny, czy widzieliście jakieś takie luźne formaty, gdzie zapraszana jest aktorka? Dziewczyny mówią, że nie, a dziewczyny są z różnych roczników i z innych pokoleń.
No fajnie by było, gdyby coś takiego było, bo na przykład chyba, który to robi, skoro o nich tak gadamy, Jimmy Fallon, on każe tym ludziom robić jakieś w ogóle rzeczy, nie? Śpiewać, tańczyć, robić, jak się nazywa, Boże, wspaniały aktor, którego ja uwielbiam, Sam Rockwell. Kocham, dlatego, że on świetnie tańczy i on chodzi do tego Jimmy Fallon i on mu każe tańczyć. On mówi: wstawaj i tańcz. I oni jak te małpy muszą to robić. I na przykład ja, aktorzy to są małpy, ja też jestem. I nikt na przykład nie każe mi wstawać i tańczyć, a jakby mi kazał, to bym pewnie musiała to zrobić.
Czy na przykład powiedział, Leno, zatańcz.
Ale to by raczej było tak... Byś mi puścił, tak, byś mi puścił jakąś bardzo trudną piosenkę.
Z kontekstu. Że na przykład...
On to robi tak, żebyś mi kazał wyciągnąć na przykład jakiś papierek z kapelusza, żeby to było fair i żeby to było takie na oczach widzów powstające. I na tym papierku będzie na przykład napisane mam wszy. I ty powiesz mi teraz: zatańcz taniec mam wszy i puścisz mi do tego ich troje. Tato.
A ja bym, wiesz co bym zrobił? Na przykład mam wszy i bym wyjął płytę Pei, bo nie wiem, czy wiesz, Peja po poznańsku to wiesz. Rychu, serdecznie cię pozdrawiam.
No i widzisz. I wtedy możesz robić takie
I się bawisz się. Mi tej zabawy brakuje w rozmowach, więc to jest fajne, że mamy paradoksalnie, zobaczcie, Lena ma mikrofon, który nie jest podłączony, czekam na komentarze, o, przecież ono ma niepodłączony mikrofon. Więcej luzu, więcej dystansu, bo życie jest tylko jedno.
To totalna prawda. To totalna prawda.
I trzeba korzystać z niego ile się da.
To totalna prawda. I więcej się śmiać i bawić. Faktycznie jest tutaj szaroburo, teraz na szczęście spadł śnieg, więc jest lepiej, ale te następne parę miesięcy będą...
To leć do Stanów, zachodnie wybrzeże.
Ale to właśnie chodzi o to, że my jesteśmy tu, ja teraz też jestem tu i żeby, kurczę, naprawdę, żeby ludzie się więcej śmiali i żeby puścili trochę.
Zaprosisz mnie do Stanów?
Nie.
Weź, kurde, zapłacę ci.
Nie. <laughs>
No dobra, nie, to nie. Chciałem się spoufalić, ale nie wyszło. Dobra, wracamy do takiej neutralnej rozmowy. Kiedy można będzie Imago zobaczyć w kina? Bo to jest wielka robota, po pierwsze. Po drugie, ta rozmowa będzie krótka, syntetyczna. Wkrótce się pewnie umówimy na dłuższą albo na równie długą, bo zazwyczaj rozmowy jak Lena Góra to mama, smutne emocje, <laughs> oj, mama była taka, ja byłam taka. A ja właśnie chciałam przewrotnie inaczej, żeby było więcej uśmiechu.
Ej, bardzo chętnie. Mama w ogóle jest super śmieszna. Wiesz, moja mama, która mieszka w domu na kółkach nad jeziorem od 7 lat i można by myśleć, Boże, ale smuteczka.
Ale czad!
No, ma tylko radio w ogóle, więc w ogóle nie wiedziała na przykład o tych nagrodach, no w ogóle to ją wszystko omija. Jest tak zabawna i tak śmieszna i śmieje się z tego wszystkiego, jest tak sarkastyczna i mądra i to też troszeczkę jest w filmie, bo ona, mając gdzieś tam jakieś takie, wiesz, Społeczeństwo patrzyło na nią i myślało, o Jezu, ona jest chora psychicznie, w ogóle zamknięcie ją w psychiatryku.
Nie. To jest problem. Ja nawet widzę to po sobie, czy po tobie pewnie wielokrotnie spotkałeś się z opiniami, o, byłaś niegrzeczna, szalona, wariatka, bo ludzie nie potrafią okiełznać innych ludzi, którzy wychodzą przed szereg, są inni.
Ostatnio robiłam spocik do legalnej kultury, których bardzo uwielbiam, cały tam team i tak, i na początku w kinach, jak idziecie zobaczyć film, no to jest tam coś tam, coś tam, korzystajcie z legalnej kultury, nazwisko osoby, która to czyta.
I czytałaś to, Lena Góra. Lena Góra.
A ja powiedziałam i oni byli zadowoleni, że tak wymyśliłam sobie, powiedziałam, że niegrzeczne dziewczynki chodzą, idą do nieba, a niegrzeczne tam, gdzie chcą. Czyli na przykład do kina. Ale tam, gdzie chcą.
Lena Góra.
Lena Góra. To jest faktycznie, jakbym miała jeden cel w tym krótkim życiu. To się bardzo cieszę, że mogę tutaj być w Polsce i faktycznie wszystkim młodym ludziom, bądź starszym ludziom, bo przy Roving Woman to było też bardzo temat o moim ostatnim filmie do starszych ludzi, żeby im powiedzieć, nie bądź już grzeczny, nie bądź już grzeczna, nie musisz.
Oto teraz czas na ten twój tekst w legalnej kulturze. Ja ci teraz nie przerywam, tylko oddaję tobie głos. Proszę państwa, Lena Góra.
Grzeczne dziewczynki idą do nieba, a niegrzeczne tam, gdzie chcą. Korzystajmy z legalnej kultury. Lena Góra.
Jak pięknie. Zrobimy sobie z tego powiadomienie SMS. Jak będą do mnie dzwonić aktorzy czy aktorki, to będzie Lena Góra.
Ekstra.
Ale to by było super.
A to jest okej dla legalnej kultury, że my tutaj tam jakieś no promujemy, nie?
Dlaczego? No promuję. No dlaczego? Promujemy legalną kulturę.
I totalnie, to w ogóle chodźcie też do kina, ludzie, ja pierdzielę, że ludzie przestali chodzić do kina.
Korona, serwisy streamingowe, lenistwo. Uważam, że żeby ludzie wrócili do kina w Polsce, musi podobnego, wiadomo, Barbie, Oppenheimer, dziś musi być wydarzenie. Ostatnim wydarzeniem były takie dziewczyny z Dubaju, bo każdy chciał zobaczyć, bo wiesz, seks, znane osoby, kogo pokażą, kogo ujawnią. Musimy budować wydarzenie. Ja też życzę ci tego przy okazji Imago, żeby film, który właśnie kiedy? To będzie w przyszłym roku chyba, nie? W kinach.
Wiesz, tak, ale mam nadzieję o to wydarzenie, bo tu faktycznie możemy zrobić fajne rzeczy, typu myślimy o tym, żeby wskrzesić nasz zespół, ten z Imago, no, pod wodzą Andrzeja Smolika i żeby w ogóle pograć trochę koncertów.
Wow. I mama z gościnnym udziałem.
No właśnie, na przykład.
Wow.
Albo właśnie jakieś...
To było pancerne rowery, dobrze mówię?
Tak.
Twoja matka śpiewała w aptece w ogóle.
Też, no.
Ale czad, ja lubię aptekę.
Spotkałam go ostatnio na imprezie release Smolika, świetnego, świetnego nowego albumu z ziomkiem, co się nazywa Kiew chyba.
Tak.
Smolik Kiew, świetne to, polecam. W każdym razie przychodzi tam Olaf Deligrasow, którego ja pamiętałam jak takie malutkie dzieci, 3 latka, wiesz. I potem przez lata go nie widziałam i zawsze moja mama, która była bardzo skromna i nigdy nie mówiła, że w ogóle ma jakąkolwiek karierę, nic, nic, mówiła o Olafie, że ona była taka w nim zakochana zawsze. I on przychodzi na tą imprezę i Andrzej mówi w ogóle, Olaf, wow, w ogóle przyszedłeś na imprezę, nigdy nie wychodzisz ze swojego lasu, bo on nie wychodzi ze swojego lasu. Niczym moja mama, patrz jakich tamten. Ale przyszedłeś, zarobiliście, wiesz w ogóle kto tu jest? To jest Lena, córka Eli Malwiny, a my właśnie zrobiliśmy film, bo on też jak Ela w tym lesie i nie wie w ogóle nic o tym filmie.
Zrobiliśmy film razem, dostała nagrodę w Gdyni, ja też. I w ogóle o Eli Górze, Malwinie twoje. I Olaf Zielony, w ogóle jego ziom Smolik, nagle ja, córka Eli, takiej, która nie wiedziała w ogóle, czy jestem i co, kim jestem. I miałam z nim najpiękniejszą rozmowę, taką, która mnie wzruszyła. Po prostu to był powód na robienie wszystkiego, co zrobiłam do tej pory. Kiedy on powiedział mi, jak ważna dla niego była moja mama i potem jak poszłam do niej i powiedziałam to samo. I po prostu jakby wszystko pozamiatane.
Ty, to druga część imago będzie.
Fajnie by było.
Drodzy Państwo, z tą panią można rozmawiać godzinami, można rozmawiać dniami, nocami, miesiącami, latami. Niech ci się wiedzie, dziewczyno.
Niech mi się wiedzie.
Niech mi ci nie powiedz mi ostatnie pytanie takie postscriptum. To nie jest tak, że często namawiają cię w trakcie nagrywania filmu do scen łóżkowych, że często zaangażują aktorkę po warunkach fizycznych? To będzie postscriptum.
Luz, bo tutaj nie mam ciekawej niestety odpowiedzi, bo ja nigdy nie miałam takiej sytuacji chyba. Ja tak bardzo walczę o tym, że ja w ogóle nie jestem jakaś dziunia, tylko jestem cool raperem, <laughs> cool gangsterem.
Wiem. O, i na koniec nam zarapuje Lena. I tak zakończymy rozmowę.
Garbaty anioł zszedł na ziemię, powiedział, nigdzie stąd nie pójdziecie, to więzienie. Choć wierzeń tu macie zatrzęsienie, jesteście sami jak swoi na antenie. Od 2000 lat porządkujecie świat według zasad, według których jest tu buryta, kraj długi i szeroki.
Świat.
Płyną jak przejdzie życie bez większych obrażeń, powiedzcie mi, ile jeszcze dni minie.
Płyną marzeń potoki. Minie.
Zanim zobaczycie, że świat ten wyginie, może zobaczycie, a może nie, przecież jesteście zamknięci jak kupa w klozecie.
Świat wyginie. W klozecie. Słuchajcie, to jest pierwszoplanowa postać Lena Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, aż mi się guziczek odpiął z tego wszystkiego.